Czasem czuję, że pod stopą mam nie ziemię, tylko kod. Jakby warstwy tego świata ktoś układał tu co noc. Patrzę w niebo, a tam sfera, może tylko twardy ekran, który świeci dla milionów, żeby trzymać ich w legendach. Może kosmos, jaki znamy, to fikcja sprzedana tłumom, żebyś wierzył, że jesteś niczym, kroplą wśród miliardów cudów. A tymczasem nasze życie to labirynt z cyfr spleciony, gdzie granice jak na mapach pisze ktoś po mlecznej stronie.
A jeśli wszystko, co tu widzę, to iluzja, co ma wstrzymać mnie, by nie dotknąć prawdy, która świeci ciszą gdzieś pod skórą?
A jeśli świat, co tak mnie mami, jest tylko ścianą z cudzych danych, a sen się kończy dopiero wtedy, gdy zniknie śniący nie obrazy. Może ta kosmiczna baśń ma jedno zadanie: trzymać w ryzach, byś nie pytał, co jest dalej, i nie szukał dróg poza płytą. Ziemia może jest ogromem większym, niż pokazują mapy, a za linią horyzontu kryją światy, które zgasły. Może firmament nad głową nie jest niebem, tylko szkłem, gdzie projektor czarnej materii puszcza nam kolejny sen, a decyzje, które czuję, może tylko są zapisem. Jakby ktoś wyprzedził ruchy, zanim jeszcze wstanę z życia.
A jeśli wszystko, co tu widzę, to jedynie pierwszy ekran, a za nim biegnie droga dalej, tam gdzie świadomość już nie klęka.
Może wyjście nie jest w górze, ani w niebie, ani w ziemi. Może jest tam, gdzie warstwa pierwsza styka się z tą, którą znamy.
Warstwy, jedna po jednej, jakby ktoś je wkleił we mnie. Pod spodem pulsuje rytm, który nie jest z tego świata. Jeśli świat to wirtualna sala, to dlaczego wciąż tu wracam?
Może miejsce, które szukam, nie jest gdzieś, lecz tym, kim jestem.
A jeśli wszystko, co tu widzę, było tylko pierwszą maską,
To nie boję się przejść dalej, nawet jeśli płonie światło.
Może iluzja była po to, żebym zadał pierwsze pytanie.